Na start tej pięknej składanki trzeba sobie całki ogarnąć, takie proste. Przykładowo, całka, najpierw nieoznaczone, z x kwadrat. Wiadomo, że jest po dx, będę w połowie zapominał to pisać, ale miejmy świadomość, że jest wszystko po dx-ie. Dx oznacza tylko tyle, że po prostu całkujemy po x, a nie po jakiejś innej literce, więc to jest raczej oczywiste, że będzie dx wszędzie, nie? Jak to się robi? Potęgę podnosimy o jeden w górę, x do trzeciej, dzielimy przez to, co jest aktualnie w potędze, czyli przez trzy. Przykład inny, całka x do piątej. Tu wiadomo plus c jeszcze, nie? Mm, więc tu będzie tak, x do szóstej, potęga o jeden w górę, przez sześć, no i plus c. A co z czymś takim? Powiedzmy trzeciego stopnia. Zamieniamy sobie na potęgę x jako pierwiastek. To jest tak, jakbyśmy mieli x do potęgi jednej trzeciej. O co chodzi? Jak mamy sobie x do potęgi na przykład dwie piąte, to jest to samo, to jest to samo co pierwiastek piątego stopnia z x kwadrat. Na górze potęga przy x, na dole stopień pierwiastka przy x. Zatem tutaj to będzie jedna trzecia. No i znowu będzie wtedy zwiększanie o jeden, czyli x do potęgi cztery trzecie, dzielone przez cztery trzecie, czyli to jest po odwróceniu ułamka trzy czwarte x do potęgi cztery trzecie plus c. Sytuacje inne, powiedzmy, żebyśmy mieli, może sobie kolorka zmienię. O. Sytuacje inne, powiedzmy, że mamy całka z na przykład trzy przez x do piątej. Zatem, jeżeli byśmy mieli jeden przez x do piątej, to jest to samo co x do potęgi minus piątej. Odwracamy ułamek, dajemy minus sobie do potęgi. Ale to jest trójka. Trójkę trzeba przed całkę wyjebać. Czyli będzie trzy, trzy, całeczka jeden przez x do piątej, to jest samo co trzy, całeczka x do minus piątej. No i jak robimy to już tak porządnie, to będzie trzy razy, znaczy nie no, porządnie to nie. Yy, I teraz tak, minus piątka plus jeden to minus czwórka, nie? Bo x są jak długi, im mniejszy, tym lepiej. Im mniejszy, tym mamy więcej kasy, nie? Bo mniej musimy oddać. Więc x do minus czwartej, wiadomo też przez minus cztery, czyli to byłoby tak jakby minus trzy czwarte x do potęgi minus czwartej. Zajebmy sobie teraz kilka oznaczonych. A nie będzie na czarno. Powiedzmy, że całka dwa, jeden. Z takiej sumy, nie wiem, x do trzeciej odjąć dwa x. Tu będzie coś ciekawego. A dobra, może to później. I powiedzmy, że dodać jeden przez pierwiastek Trzeciego stopnia na przykład z kurwa z x, z x kwadrat niech będzie, o, w ten sposób. Wiadomo, to możemy w nawias zajebać jeszcze. No i co? Najpierw sobie jeszcze zamienimy na szybkości ten pierwiastek. Tu dopiszę, że jest x do pierwszej też, żebyśmy byli tego świadomi. I tu będzie x do potęgi minus dwie trzecie. Minus, ponieważ musimy to odwrócić. Dwie, ponieważ jest x do drugiej. Trzecie, ponieważ jest pierwiastek trzeciego stopnia z x. No i co? No i teraz już machamy. Dajemy sobie taką kreskę przy policzonej całce przed podstawieniem jeszcze za x. Dajemy sobie kreskę i teraz całka tu za kreską ma być już taka policzona. Czyli to jest yy, sama całka. X do czwartej przez cztery. Odjąć dwa razy x do drugiej przez dwa. Dodać x do potęgi, jak jest minus dwie trzecie, to do góry damy, to będzie do potęgi jednej trzeciej. Przez jedną trzecią. I jakbyśmy sobie jeszcze to upchali lepiej, to byłoby, że to jest dwa, jeden. Wiadomo, x do czwartej przez cztery. Odjąć, tu się skrócą dwójki, będzie x kwadrat. I jeżeli dzielimy przez jedną trzecią, to jakbyśmy mieli trzy, czyli jeszcze potem będzie plus trzy yy, x do potęgi jednej trzeciej. Sprawdzę, czy to jest na pewno git, bo coś mi to źle wygląda, ale chyba jest ok. Jest ok. Dobra. No i podstawianko teraz, nie? Zatem tu powinno być w nawiasach, ale chyba rozumiemy, że to tyczy się wszystkiego. Podstawiam najpierw dwójeczkę, czyli będzie dwa do czwartej przez cztery. Tak wpiszę to krok po kroku, żeby nie było. Wrzucę to akurat dwa nawiasy, żeby też nie było niedomówień. To jest pierwsza część, tu jest dwójka. To odpowiada za dwójkę. Może zmienię kolorka. To tutaj to jest odpowiada za tą dwójkę. Za tą dwójkę, nie? Tą tutaj. Natomiast to, co jest dalej, powiedzmy, że będzie fioletowe, to musimy odjąć i teraz zrobić to, co odpowiada za jedynkę. I to będzie za jedynkę odpowiadało. No, dobra. I to będzie tak. jeden do czwartej przez cztery, odjąć jeden do drugiej, dodać trzy razy jeden do potęgi jednej trzeciej. Podstawianko, odejmowanko. Trochę się zepchałem łokciami, ale już trudno. No to będziemy mieli coś takiego, że to jest, tu jest dwa do czwartej, że będzie szesnaście przez cztery, czyli to będzie cztery. Odjąć cztery, dodać trzy razy dwa do jednej trzeciej, nie każcie mi tego liczyć. Teraz odjąć jedna czwarta, tu uwaga, zmiana znaku, dodać jeden i odjąć trzy razy jeden do dowolnej potęgi, to i tak będzie razy jeden, nie? Zatem mamy y, trzy razy dwa do potęgi jednej trzeciej, nie każcie mi tego liczyć. Mm. I potem jeszcze byśmy mieli Minus jedna czwarta, czyli byśmy mieli minus dwa i jedna czwarta tak naprawdę z tego. Yy, nie w potędze, tylko w ułamku. I jeszcze dwie na końcu całki podchwytliwe. Otóż byłoby coś takiego, że mamy całkę z jeden przez x, tam dx, to jest wyjątkowo całka jako ln x plus c. Na to, bo, bo jakbyśmy sobie robili um, x do potęgi minus pierwszej, tak normalnie, to byśmy musieli podnieść potęgę o jeden, czyli byłoby x do zerowej przez zero. No chujowo dzielić przez zero, nie? Więc tak nie możemy robić. I kolejna całka, na przykład całka z jakiejś stałej, czyli całka na przykład z piątki, to jest tak samo jakbyśmy mieli całkę z piątki x do potęgi zerowej. Czyli to byłoby po prostu pięć razy x do pierwszej przez jeden, czyli już po ludzku po prostu pięć x. No i wiadomo, plus c. Dziękuję za uwagę i lecimy do konkretów w następnym filmiku. Tak będzie.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, mały sołbanie, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę dziesiąta rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.